Siema, siema, tutaj torii, jako że wczoraj wieczorem dopiero co wróciłem z Mistrzostw Świata Brawl Stars, które były w Helsinkach w Finlandii, no to pomyślałem, że nagram specjalny odcineczek z tym związany i odpowiem na najciekawsze pytania, które mi zadaliście właśnie dotyczące finałów Mistrzostw Świata Brawl Stars, na których byłem. Jest to odcineczek z Brawl Starsowego Q&A i między innymi pytaliście się mnie o nowego skina z 2024 roku, którego otrzyma drużyna Humble i jak on będzie wyglądał. Pytaliście się też, czy Zeta Division w przyszłym roku będzie grała w takim samym składzie, czy ktoś odejdzie. Ale takich ciekawych pytanek było o wiele więcej, dlatego oglądajcie od początku do końca, ja wszystkie je zebrałem i dzisiaj na nie odpowiem. Zanim do tego przejdę, umówmy się tak, że każdy, kto nie może już się doczekać nowego eventu Anioły kontra Demony, który zaczyna się lekko za ponad jeden dzień, no to zostawia teraz łapę w górę pod tym odcinkiem. Zobaczymy, ile jest takich osób, ja się już nie mogę doczekać, więc łapeczkę zostawiam. I przy okazji tylko szybciutko tutaj wyświetlam 10 losowych subskrybentów mojego kanału. Standardowo, jak też chcesz być pokazany w kolejnym, wystarczy, żebyś mnie subskrybował. A może pokażę nawet więcej wtedy osób niż 10, więc polecam. Pierwsze pytanko takie ogólne, najczęściej mi zadawaliście, jak mi się komentowało te finały. No co tu dużo mówić, widzowie, ogólnie super sprawa, niesamowite wydarzenie, wszystko cudownie zorganizowane przez Supercella. I po prostu byłem i jestem przeszczęśliwy, że mogłem uczestniczyć w takim wydarzeniu. Uwierzcie mi, że to jest coś pięknego móc poczuć te wszystkie emocje za sceny, na żywo, będąc tam na miejscu. To jest całkowicie inne, jakby się oglądało sprzed telewizora, sprzed ekranu. Co więcej, mieliśmy hotel, w którym na co dzień przebywaliśmy z wszystkimi zawodnikami, pracownikami i tak dalej. No naprawdę było cudownie, mnóstwo fajnych atrakcji, możliwość robienia tego, co się lubi, coś pięknego, ciężko aż to opisać. A jeśli chodzi o moje samo komentowanie z Wenim, jakie oceniam, jak nam poszło, to szczerze wam powiem, mordeczki, że jestem naprawdę zadowolony. Nie spodziewałem się, że wyjdzie to aż tak dobrze, przynajmniej według mnie jest naprawdę wielka poprawa, zwłaszcza z mojej strony. Uważam, że komentowałem to dużo lepiej niż w poprzednich latach, wiecie, no cały czas się uczę, cały czas się staram robić to coraz lepiej. Wiem, że były jeszcze rzeczy, które mogę poprawić, nie było oczywiście idealnie, aczkolwiek naprawdę jestem zadowolony i uważam, że wyszło to naprawdę spoko. Wy możecie mi napisać w komentarzu, jak wam się nas oglądało i słuchało, tak szczerze, widzowie, chętnie właśnie poznam wasze zdanie, jestem ciekawy i wtedy będę wiedział też, co poprawić w kolejnym. Jaki moment z finałów najbardziej zapamiętałeś? O Jezu, było kilka takich no dosyć mocno pamiętliwych momentów podczas oglądania tych mistrzostw i komentowania, ale chyba wyróżniłbym takie dwa. Pierwszy to wzięcie kita przez Juan Carlosa w tym meczu. To jest największy mem, już chyba każdy to widział, każdy już to kojarzy. No tutaj drużyna pioniersów na taką mapkę na hejście postanowiła wziąć kita. No i wiemy wszyscy, jak to się skończyło. Nie zrobiła ani jednego killa, tam miał 11 DPS-u, więc no... A drugi taki moment, jak miałbym wybierać, to chyba otwieranie legendarnych star dropów przez zawodników Humble. To było podczas półfinału czy tam finału, nie? Więc to pokazuje, jaki mieli luz, a jeszcze lepsze jest to, że mieli naprawdę mega dobre dropy, bo jeden z nich dropnął tam skina do Kruka, czyli Symantek, a drugi, czyli Boss, trafił hiperdoładowanko, nie? Więc to też było takie fajne i wyjątkowe, ale takich momentów oczywiście było dużo więcej, nie? To są dwa takie pierwsze, które mi przychodzą do głowy, jak o nich myślę. Co sądzisz o grze Zety na mistrzostwach? Okej.
Ciekawe pytanko, ciekawe pytanko, jak najbardziej też je często zadawaliście. No i moi drodzy, jeśli chodzi o grę Zety, to tak szczerze uważam, że naprawdę chłopaki dobrze grali. Uważam, że mieli ogromnego pecha już w samym doborze drabinki, w samym doborze tego, na kogo oni trafili, no bo jednak Crazy Raccoon, później SK Gaming, naprawdę potężne drużyny, zwłaszcza szkoda, że to Crazy Raccoon było w grupie. No i szkoda tych porażek, bo mieliśmy naprawdę dużo pecha, bo wszystkie przegrane Zety to były takie mecze, które równie dobrze mogły się zakończyć ich wygranymi. Były one na styku i przegrywali oni minimalnie, zwłaszcza z tym SK Gaming w drugi dzień, to boli najbardziej. Dwie rundy na trybie Bounty, gdzie decydowała niebieska gwiazdka. Gdyby ta niebieska gwiazdka była na korzyść Zety, no różnica jednej, no to Zeta by awansowała do półfinału, a wtedy kto wie, jakby to było, może by nawet wygrali cały turniej. Uważam, że musiały tam być w środku zespołu, w środku Zety jakieś lekkie problemy. Są to pewnie ich sprawy prywatne, więc tutaj nie będziemy o tym rozmawiać, ale no tam był chyba właśnie ten błąd, dla którego właśnie Zeta nie zaszła dalej, bo na spokojnie mieli potencjał, żeby dojść do finału. Jeśli chodzi o skilla, o samą ich formę, to byli naprawdę mocną ekipą i nie wiem, myślę, że mogliby ulec normalnie, może tylko Humble, a tak to serio, to jedna z najlepszych ekip. Szkoda, że to się tak potoczyło. Mimo wszystko emocji było bardzo dużo i ja tam nie narzekam, spoko się chłopaków oglądało. Czy gadałeś z jakimiś proplayerami? No mordeczki, oczywiście, że tak. Tak jak wam wcześniej mówiłem, że mieliśmy nawet hotel z proplayerami wszystkimi, no wszyscy zawodnicy, którzy grali, mieszkali w tym hotelu, wszyscy trenerzy, ich pracownicy i tym podobne. No i generalnie nieraz się gadało, cały czas się kogoś tam mijało, nawet siadło śniadanie z niektórymi i tym podobne. Od Miała nawet dostałem koszulkę, gadałem dużo razy z Gero, nawet z zawodnikiem Humble, Bossem, no i kilkoma tam innymi. Kontakt jak najbardziej był. Razem z Venim też szykowaliśmy dla was, głównie to Veni, ale ja mu w tym pomagałem, specjalną koszulkę z podpisami każdego gracza i każdy z graczy się podpisał na niej, więc no kontakt był z każdym. Kolejne pytanko, czy Humble dostanie skina tak jak Zeta ma dwa skiny do Otisa i Gasa? Moi drodzy, no więc chodzi oczywiście o te skinki. Mistrz świata Gas, którego Zeta Division otrzymała za 2021 rok. No i jest też ten drugi, tylko że ja go nie mam akurat odblokowanego, ale do Otisa. No i on był za te mistrzostwa rok temu, które wygrała nasza polska Zeta. I zawsze ostatnio, w ostatnich latach, jak jakaś drużyna po prostu wygrywała mistrzostwa świata Brawl Stars, te finały, no to dodatkowo otrzymywała też specjalnego skina właśnie z logiem tej drużyny. Po prostu on wchodził do gry i jak wygrywała Zeta, no to miał on ikonkę Zety, nie? Ten do Gasa i do Otisa. A teraz wygrało Humble, więc no już nie będzie kolejnego skina Zety, tylko wejdzie skin innej drużyny. I tak się składa, moi drodzy, że no na pewno wiemy, że on wejdzie, na pewno on <laughs> na 100% będzie, ale nie wiemy jeszcze dokładnie, jak on będzie wyglądał i do jakiej postaci on będzie. Gdzieś tam słyszałem pogłosy na internecie, ale jak coś, to mogą być tylko plotki, nie wiem, ile w tym prawdy, że może to być skinek do El Primo. Takie najczęstsze głosy się pojawiają, aczkolwiek no tego jeszcze nie wiemy, pewnie na dniach się dowiemy, a jak nie na dniach, no to w kolejnym Brawl Talku, do którego też już w sumie się powoli zbliżamy. Będzie on pewnie bardziej w pomarańczowych barwach, pomarańczowo-czarnych, no bo takie są barwy właśnie tej drużyny Humble, ich loga, tak ono wygląda. A zawsze ten skin po prostu musi być kolorystycznie no, podobny do barw tej drużyny. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Sam jestem ciekawy i nie mogę się już tego skina doczekać. Czy Zeta w przyszłym roku będzie w takim samym składzie, czy ktoś odejdzie? O, bardzo dobre pytanko, moi drodzy. Co tu mogę na nie powiedzieć? No, <laughs> tak naprawdę tego nie wie nikt. Tego nie wiem ja. Tego myślę, że jeszcze nie wiedzą sami gracze.
Zobaczymy, jakie będą decyzje podejmowane. Oczywiście jak już coś będziemy wiedzieli, to jak najszybciej dam wam o tym znać w newsach. Będę to wszystko śledził i mówił wam na bieżąco. Myślę, że niestety mogą być jakieś zmiany, bo w sumie jest coraz więcej pogłosek o tym, że Zeta się może lekko rozpaść, że jakiś jeden z zawodników może odejść, no albo nawet wszyscy się rozdzielić, no ciężko powiedzieć. Byłaby to wielka szkoda, no ale jednak tak wygląda e-sport, nie? I tak chłopaki już troszkę ze sobą grali, zobaczymy. Mam nadzieję, że się nie rozejdą, ale tego tak naprawdę nie wie nikt. Jaka drużyna najbardziej cię zaskoczyła? O, okej, czyli chyba w takim pozytywnym słowa tego znaczeniu mnie zaskoczyła. No, było kilka takich drużyn, które no nie spodziewałem się, że będą aż takie dobre, jakie były. Oczywiście nie licząc Humble, którzy byli największym zaskoczeniem, no ale to było zbyt oczywiste, gdybym powiedział, że Humble. No to wybrałbym chyba tutaj Elevate. Tak, drużynka Elevate. Wiedziałem, że oni są całkiem nieźli, ale że aż tak, oni kurczę, nieważne z kim grali, to naprawdę prezentowali świetny poziom. Praktycznie wygrali z Crazy Raccoon. Było blisko, naprawdę by ich porobili. Oprócz tego, no wszystkie ich mecze były takie bardzo wyrównane, walczyli chłopaki niesamowicie, a nie byli jacyś wcześniej bardzo znani, więc nie spodziewałem się, że aż tak daleko zajdą i będzie im szło aż tak dobrze. Napiszcie w komentarzu, jaka drużyna was najbardziej zaskoczyła, a my lecimy do kolejnego pytanka. Czy spotkałeś jakichś widzów z Polski na mistrzostwach? No moi drodzy, oczywiście, że tak. Widzów z Polski na mistrzostwach tam w Finlandii było bardzo dużo, co mnie zdziwiło, nie? Bo nie spodziewałem się, że do Finlandii specjalnie przyjedziecie, żeby obejrzeć te finały na żywo, ale myślę, że jak już pojechaliście, to nie żałowaliście. Serdecznie was wszystkich pozdrawiam, którzy do mnie podchodzili, robiliśmy sobie foteczki, gadaliśmy i tak dalej. Naprawdę miło was było poznać nawet w Finlandii, no bo w Polsce to wiadomo, że się spotyka widzów nie raz, ale w Finlandii tego jeszcze nie było i naprawdę cieszę się, bo było sporo takich osób, myślę, że jest ponad 10. No więc dzięki jeszcze raz każdemu, z kim się tam spotkałem z Polski. Mam nadzieję, że za rok też będę miał okazję pojechać na jakieś Mistrzostwa Świata Brawl Stars, nie wiem jeszcze gdzie one będą, ale oby nas zaprosili, widzowie, trzymajcie kciuki. A w tym odcinku to na tyle, takie szybkie Q&A właśnie e-sportowe. Do zobaczonka, trzymajcie się, piona!